Seks w filmie jest odwzorowany 1 do 1?
W jakim sensie?
No w sensie sceny erotyczne. Fajne są?
Wiesz co, fajne są, ale nie da się tak jeden do jednego, bo jeden do jednego musiałyby być, że jakby byśmy mieli scenariusz na scenę erotyczną, czyli bach, bach, od tyłu, bach, bach, noga za głowę, bach, bach, teraz na pieska, bach, bach, rozumiesz?
Mhm. Mhm.
A to tak nie wygląda, bo to wiesz, robisz jakby wstęp aktorom do tego, jak ma to wyglądać, czyli sobie siadamy i ja rozmawiam z nimi, patrzymy na powierzchnię, jaką mamy też, wiesz, bo mierzmy siły na zamiary, tak?
Mhm.
To bardzo często nie ma dobrobytu przestrzeni, no bo ma nie być tego dobrobytu, masz poczuć, wiesz, tą bliskość ze sobą na przykład, no ale my musimy zaplanować, gdzie ma być kamera wtedy i tak dalej, gdzie ma być dźwięk, no nie czarujmy się.
Mhm.
Pamiętajmy, że robimy film przede wszystkim.
No tak.
Więc rozpisujesz jakby tylko początek, czyli słuchajcie, dobra, tu będzie część dialogowa, potem na przykład tutaj zaczynamy od jakiegoś oralka na przykład, tutaj robimy to, a potem mają dowolny freestyle, mają pełen, wiesz, oni to muszą czuć ze sobą.
Mhm.
Oni to muszą zagrać, oni to muszą zrobić. Nie ja im napiszę, tam nie ma, wiesz, sygnału dźwiękowego, dobra, zmiana, zmiana pozycji, zmiana pozycji. Nie, nie, nie.
Mhm.
To wszystko się odbywa jakby master shotem, czyli longiem lecimy i potem po prostu z tego sobie wybieramy ujęcia. Natomiast to jest już... Rozmawiamy oczywiście, wiesz, z aktorami, siedzę i rozmawiam przed taką sceną. Oni wiedzą, Anna Maria wie, jaka jest Laura, a Michele wie, jaki jest Massimo.
Mhm.
Więc każdy z nich jakby jest już tą osobą, wiesz, bo pamiętajmy, że oni na planie zmieniają się w swoją postać. Wchodzą w to tak głęboko, że na przykład Miki przez cały czas trwania produkcji faktycznie był Massimo. On faktycznie nim był. Nawet po planie, jak gadaliśmy, to ja widziałam, że ja nie rozmawiam z Michele Morrone. Ja wciąż rozmawiam z Massimo Torricellim. To było, no powiem ci, mindfuck dla autora. Mindfuck, bo ja cały czas gadałam z swoim idealnym mężczyzną przez 2 miesiące, nie? I on do mnie, i jeszcze mi cytował czasami scenariusz, wiesz, are you lost, baby girl?
No.
I siedzimy, na przykład ja piję wino, bo on nie pije, więc sportowiec. I ja piję to wino, on do mnie, are you lost, baby girl? Ja patrzę na niego, on, wiesz, patrzy na mnie tak jak ten Massimo patrzy na tą Laurę.
Mhm.
Myślę sobie, weź, mówię, nie patrz tak na mnie, mówię, człowieku, noc jest ciemna, tutaj, wiesz, gorące Włochy, a tu takie historie. Także, no, sceny, powiem ci tak, ja nie widziałam takich scen erotycznych w żadnym filmie w ogóle. W ogóle.
Mhm.
W polskim
Nigdy.
nigdy.
<laughs>
Nigdy. I to, wiesz, no były tam jakieś polskie podobno filmy erotyczne, ale to było w latach 90. kręcone. Były pokazywane bobry. No ale wiesz, wtedy można było pokazać tego bobra, bo i tak nic nie pokazywałeś.
Wszystko było. Mhm.
Teraz jakby no samo pokazanie, nie wiem, czy w ogóle wiesz, ale prawo polskie stanowi, że nie możesz w kinie pokazać prawdziwego penisa we wzwodzie.
I co robiłaś?
Zobaczysz 7 lutego.
Ale zastąpiłaś.
Dałam sobie radę. Zobaczysz. Nie będę ci spoilerować.
Okej, a myślisz, że jak ktoś wyjdzie z tego z kina, będzie miał ochotę na seks?
No.
<chuckles>
<laughs>